Kolejnym dinozaurem na moim kanale jest Allozaur. Jest to bardzo znany mięsożerca, jeden z bardziej znanych też na świecie, bardzo podobnie znany do tyranozaura, ale mniej. Ale jeśli chodzi o średnie mięsożercy, jest najbardziej znany. Zabawka, którą mam, ma otwieraną szczękę jak tyranozaura. Tutaj mamy bardzo długie ręce z ostrymi trzema pazurami. Ma też nawet ładną kolorystykę, ale niestety trochę nienaukowe, myślę, bo Allozaur miał inne kolory, ale nawet jeśli chodzi o zabawkę, to ładnie to wygląda.
Allozaury, jak też widać, były długie na około 9 metrów i wysokie na około 3 metry. Jeśli chcecie dużo takich informacji, bo potrzebujecie o takich dinozaurach, ale nie wiecie skąd brać, a ja za mało mówię, polecam wam książkę Jaki to dinozaur atlas dla dzieci. Może brzmi, jakby to było dla małych dzieciaczków, ale tu naprawdę dużo gatunków można znaleźć i dużo o nich faktów. Typu pierwszy losowy dinozaur uznajmy, no giganotozaur. No tutaj jakim jest teropodem, znaczenie nazwy, sposób odżywiania się, rozmiary na przykład, jakieś ciekawostki, obrazki ładne, modele 3D. Tu na przykład widzimy model Dinoraula. Jeśli chcielibyście właśnie zobaczyć przy okazji takie piękne modele 3D, które pamiętacie na przykład z bardziej dzieciństwa, napiszcie sobie w internecie Dino Raul Models. No, znajdziecie tam takie właśnie typu tego giganotozaura tutaj.
Szczęk allozaura, jak na średniego mięsożercę i dość wielkiego, wynosił jedynie około 5,308 kg. Jest to w porównaniu do jego wielkości i masy ciała bardzo słabe, ale natura w zamian za takie słabe szczęki obdarzyła go w bardzo silny kark, przez co na ofiarę zamiast ją atakować normalnie tak, robił jak siekiera to i z zamachu wbijał swoje zęby w ofiarę. Rodzina allozaura jest allozauroidami. Stąd pochodzi nasz allozaur. Dodatkowo allozauroidy pochodzą z bardzo też znanej przez jednego członka rodziny karnozaurów, z bardzo znanego karnotaura.
No już jaką ostatnią ciekawostkę powiem, że allozaury w większości były dość potężne w miejscach, gdzie były i mogły nawet być czasami, nie wiemy dokładnie, ale mogły nawet może być w niektórych miejscach, w którym żyły, mogły być na szczycie łańcucha pokarmowego. Więc mogły polować nawet właśnie na przykład stegozaury. I pamiętajcie, żeby zasubskrybować do mojego kanału i dać łapkę w górę z dzwoneczkiem. Pamiętajcie też, żeby pójść na kanał mego kolegi Bartka z kanału Lego Bartstar i też mu dać tam łapkę w górę i zasubskrybować go z dzwoneczkiem. Pa!